Pan trener Piotr Kowal, uśmiechnięty, zadowolony po ostatnim meczu z Ostrowią Ostrów Wielkopolski, ale już skoncentrowany na kolejnym pojedynku, tym razem z Odrą Opole.
Tak. No co było, minęło, na pewno fajny wynik. Teraz mamy bardzo ważny mecz z Odrą Opole, także liczymy na to, że przełamiemy ten ogródek i wreszcie wygramy.
Panie trenerze, teraz nie mógł pan skorzystać z Grzegorza Rasiaka, Przemysława Kocota, jednak zmiennicy pokazują, że warto na nich stawiać i nie odczuwamy jakby różnicy jakościowej. Wszyscy zawodnicy, którzy gdzieś tam nie mieli okazji do gry, dają z siebie wszystko, pokazują się z pozytywnej strony.
Tak, tu ukłon do prezesa Dittmeyera, że mamy taką kadrę dosyć szeroką i po prostu no, tak się złożyło, że paru chłopaków nie grało, teraz dostali szansę inni, dlatego jesteśmy spokojniejsi o to, że chcą udowodnić, pokazać, że zasługują na to miejsce i grają. I myślę, że to tylko z dobrym skutkiem dla zespołu.
Trzy bramki strzelone z Ostrowią, dwie stracone. Tutaj pojawia się ten element straconych bramek ze stałego fragmentu gry. Ma już pan jakiś złoty środek antidotum, jak zminimalizować?
Znaczy się pracujemy nad tym cały czas, to jest nasza bolączka, ale myślę, że już chłopacy wyciągli wnioski. No szkoda tej nerwowej końcówki, ale wiadomo, że w Ostrowie prowadziliśmy grę przy wyniku nawet 3-1, byłem spokojny, potem było 3-2, byłem spokojny o wynik, także Ostrovia była słabszym zespołem od nas.
Odra Opole to kolejny zespół, który walczy o utrzymanie. Zapowiada się ciężki mecz.
Tak, z tym, że my też walczymy o swoje i nie odpuścimy na pewno. Ja powiedziałem tu kiedyś w wywiadzie, każdym jednym będę powtarzał, tu nie ma łatwych meczy, jeden zespół chce się utrzymać, drugi chce grać jak najwyżej, także my mamy swoje cele i myślę, że tanio skóry nie sprzedamy.
Odra Opole jest takim zespołem, który lepiej sobie poczyna na własnym stadionie. Nieco gorzej wyglądają te statystyki w meczach wyjazdowych, zaledwie 3 zwycięstwa. Upatruje tutaj pan trener jakąś szansę?
Znaczy się, naszą bolączką jest to, że my w ogródku gramy trochę słabiej, nie wiem, czy to siedzi w mentalności chłopaków czy coś, ale nad tym cały czas pracujemy. Ja uważam, że właśnie jutro pokażemy, że ten zespół stać na wyższe cele po prostu.
Dobrze, dziękuję.